Chcesz zostać współwłaścicielem polskiej spółki? Wejdź na emiteo kropka p l. Tu zaczyna się Twoja przygoda z crowdfundingiem inwestycyjnym.
Cześć, ja jestem Maciej Filipkowski, a to jest Pasmo Połącz Kropki. Przedstawiamy Wam ciekawe pomysły przedsiębiorców i idee i pozwalamy Wam połączyć kropki. Dzisiejszym gościem jest Michał Klimowicz. Witamy Ciebie serdecznie.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Michał jest współzałożycielem emiteo. To jest kolejny odcinek z serii o crowdfundingu udziałowym. Michał nam opowie o aspektach prawnych robienia takiej emisji, zarówno z punktu widzenia przedsiębiorcy, który robi tę emisję, jak i pewno też inwestora. Na to trzeba zwrócić uwagę.
Na to trzeba zwrócić uwagę. No, w pierwszej kolejności musimy chyba zwrócić uwagę, w jakich ramach prawnych możemy się poruszać. To znaczy, jeżeli chodzi o te limity zbiórek, to tutaj musimy szczególną uwagę.
Ale limity zbiórek w tej chwili y, mocno się podnoszą z uwagi na przepisy Unii Europejskiej, tak?
Tak, podnoszą się od przyszłego roku, czyli z, na poziomie polskich przepisów to jest milion euro w okresie dwunastu miesięcy.
Mhm. W tej chwili jest to milion euro,
Natomiast od przyszłego roku, rzeczywiście od października, ten limit zbiórek wzrośnie nam, co ma związek z wejściem w życie przepisów unijnych i rzeczywiście ten limit zbiórek urośnie nam z miliona euro do pięciu milionów euro, też w okresie dwunastu miesięcy.
czyli ponad dwadzieścia milionów złotych.
Tak, tylko musimy też o jednej rzeczy ważnej pamiętać, że tak naprawdę ten limit zbiórek pięć milionów euro odnosi się do ofert publicznych, ale robionych za pośrednictwem platform finansowania społecznościowego, które będą posiadać, tak jak emiteo i ogólnie platform, które będą posiadać zezwolenie na prowadzenie działalności już na bazie tych nowych przepisów unijnych.
Takich jak emiteo. A zezwolenie wydaje K N F.
Zezwolenie wydaje Krajowy Organ Nadzoru Finansowego.
Mhm.
W naszym przypadku, w przypadku polskich przepisów, będzie to rzeczywiście K N F. Tak.
Mhm.
Na ten moment żadna platforma polska jeszcze takiego zezwolenia nie ma. Dopiero wystąpienie z wnioskiem o udzielenie takiego zezwolenia jest przed nami. Natomiast oczywiście no, to jest jakby ten kierunek, w którym pożądamy i też będziemy starać się o uzyskanie takiego zezwolenia, żeby nasi emitenci mieli możliwość zbierania tych środków nie do miliona euro w okresie dwunastu miesięcy, ale żeby ten limit zbiórek był odpowiednio wyższy, czyli żeby emitenci mogli zbierać do pięciu milionów euro w okresie dwunastu miesięcy.
Rozmawiamy z prawnikiem, co super słychać w jego odpowiedziach, więc zadam Ci kolejne pytanie. Żeby zrobić emisję crowdfundingową, potrzeba mieć spółkę akcyjną. Można to zrobić w jakiś inny sposób, ale to jest najprostsza metoda. Jest dużo faktów i mitów na temat spółek akcyjnych, że one są skomplikowane, drogie i tak dalej. Czy możesz troszeczkę to rozwiać?
Tak, no ogólnie rzeczywiście, tak jak powiedziałeś, spółka akcyjna jest takim wehikułem dedykowanym do crowdfundingu, tak? W ramach spółki akcyjnej na pewno
Ale też do giełdy, tak?
do giełdy, tak, oczywiście. No to ten crowdfunding to tak naprawdę musimy traktować jako taki przedsionek do, do obrotu giełdowego, do wejścia spółki czy na, na G P W, czy na New Connect i rzeczywiście ta spółka akcyjna jest takim wehikułem, który powinien być dedykowany do, do crowdfundingu. Oczywiście możemy też próbować robić crowdfunding na przykład w ramach spółki z o o. Takie emisje gdzieś na polskim rynku też już się zdarzały, natomiast jednak z punktu widzenia prostoty inwestycji, z punktu widzenia samego inwestora, no wejście czy dokonanie inwestycji ogólnie w spółkę akcyjną jest no, prostsze niż ma to miejsce w ramach spółki z o o. Dlaczego? No przede wszystkim i wyjście również.
I wyjście również.
A dlaczego? No przede wszystkim tak, jeżeli chodzi o etap wejścia w inwestycje, no to inwestycję crowdfundingową w ramach spółki akcyjnej jesteśmy zrobić, w stanie zrobić w całości elektronicznie, tak? Możemy to zrobić z poziomu komputera, natomiast niestety w przypadku spółki z o o, jeżeli chcemy wejść do, do spółki z o o, musimy złożyć oświadczenie o objęciu udziału przed notariuszem, co sprawia, że z punktu widzenia takiego inwestora, który chciałby w spółkę zainwestować, no jest to jakieś tam utrudnienie o charakterze operacyjno-logistycznym, tak? Jeżeli chodzi o wyjście z inwestycji, no to tutaj mamy podobne kwestie, tak? Na poziomie spółki akcyjnej możemy to zrobić na podstawie prostej umowy sprzedaży, bez udziału notariusza, natomiast chcąc wyjść ze spółki z o o, no niestety tutaj musimy podpisać umowę sprzedaży, ale już za pośrednictwem notariusza z podpisami notarialnie poświadczonymi.
Mhm. A jeżeli chodzi o koszty prowadzenia spół-, spółki akcyjnej i, i takie skomplikowanie zmiany spółki z o o w spółkę akcyjną, bo mam firmę, która przynosi kilka milionów złotych obrotu czy zysku, chcę ją szybciej rozwinąć, ale to jest działalność gospodarcza czy spółka z o o.
Mhm. Mhm.
Jak duży to jest wysiłek?
No tak, jeżeli chodzi o koszty, to, to rzeczywiście taki często argument pojawia się, że spółka akcyjna jest spółką drogą.
A jest drogą spółką?
Jest, jest na pewno droższa niż spółka z o o, bo dochodzą nam pewne koszty, których na poziomie spółki akcyjnej, na poziomie spółki z o o nie mamy, tak jak na przykład obowiązek prowadzenia rejestru akcjonariuszy przez dom maklerski, czy też na przykład obowiązek corocznego badania sprawozdania finansowego spółki akcyjnej, niezależnie od wielkości przychodów tej spółki.
Mhm.
No to są takie rzeczy, które pojawiają nam się w spółce akcyjnej, a których nie mamy w spółce z o o. Natomiast jeżeli tak pytasz o kwotę szacunkową kosztów, jakbyśmy to mieli porównać do spółki z o o, no to dużo zależy od tego, jaki mamy kapitał zakładowy w spółce akcyjnej, jaki, jaką mamy potrzebę w zakresie dokapitalizowania.
Ale rząd wielkości?
Natomiast no, rząd wielkości jest to około piętnastu do dwudziestu tysięcy złotych netto w przeliczeniu na jeden rok. To więcej, tak, w porównaniu do spółki z o o.
Więcej. Mhm.
Także no, na taki dodatkowy wydatek w ramach spółki akcyjnej musimy się przygotować. Natomiast no, summa summarum, jeżeli myślimy o emisji crowdfundingowej, no to jednak warto te nakłady dodatkowe ponieść, bo tak jak powiedziałem wcześniej, no spółka akcyjna jest tak naprawdę tym wehikułem, który jest dedykowany do emisji crowdfundingowych i z punktu, z punktu widzenia samego inwestora, zarówno wejście w inwestycje, jak i wyjście z tej inwestycji jest zdecydowanie prostsze i bezpieczeństwo oczywiście.
I bezpieczeństwo.
Bo też musimy jakby tutaj ważną rzecz powiedzieć, że e, tak naprawdę jeżeli chodzi o spółki z o o, to one nie są objęte tak do końca nadzorem K N F-u. Więc jeżeli to spółka e, z o o prowadzi taką emisję crowdfundingową, to jednak K N F nie ma takich e, środków nadzoru, jak ma w przypadku spółki akcyjnej, więc z punktu widzenia e, inwestorów jest rzeczywiście tak, jak powiedziałeś, że spółka akcyjna jest takim wehikułem bezpieczniejszym.
Znaczy, zawsze jest niebezpieczeństwo ekonomiczne, ale tu mówimy o prawnym i o nadzorze, tak?
No oczywiście. Mówimy o aspekcie prawnym i mówimy o nadzorze ze strony K N F-u, tak, tak, dokładnie tak.
Mhm. Jako inwestor, nie jako przedsiębiorca, na co powinienem zwrócić uwagę, żeby ym, mądrze włożyć swoje pieniądze z punktu widzenia właśnie prawnego, bezpieczeństwa i tak dalej?
Mhm.
Jak to działa?
Z punktu widzenia inwestora, na co musimy zwrócić uwagę, no jeżeli chodzi o kwestie prawne, no na pewno na, na historię spółki, tak, to jednak dużą zaletą jest to, jak ta emisja crowdfundingowa jest prowadzona przez spółkę, która już ma określoną historię, a nie przez nowy, nowy podmiot, tak, no to, to jednak działa zdecydowanie na korzyść spółki, jeżeli jest w stanie się pochwalić już jakąś historią, tak, tak, na pewno to budzi większe zaufanie w przypadku inwestorów, jeżeli już inwestują w jakiś podmiot, co do którego są w stanie zweryfikować na przykład dane finansowe, tak, to, to na pewno działa to, to na korzyść, także to, to jest taka kwestia, na którą musimy zwrócić, zwrócić uwagę.
Historią. Mhm.
Warto na pewno z punktu widzenia inwestora zapoznać się szczegółowo z tak zwanym dokumentem ofertowym. To jest taki dokument, który każda spółka przy...
To jest tak dużo, dużo, dużo stron, których nikt nigdy nie chce czytać, a jednak warto.
To jest, to jest tak naprawdę taka uproszczona wersja prospektu inwestycyjnego, bo to też musimy powiedzieć, że jednym z takich podstawowych uproszczeń w zakresie emisji crowdfundingowych jest to, że spółka nie ma obowiązku przygotowania ani prospektu inwestycyjnego, ani memorandum, czyli tych takich bardzo rozbudowanych dokumentów, których, tak jak powiedziałeś, mało kto czyta tak naprawdę.
Prospektu. Ale ten uproszczony prospekt warto przeczytać, tak?
Ten uproszczony, tak, ten uproszczony prospekt, on się nazywa dokładnie dokument informacyjny, warto przeczytać, bo on jest taki bardziej skondensowany z punktu widzenia takiego nawet niedoświadczonego inwestora, jest taki znacznie łatwiejszy w odbiorze, ponieważ objętościowo on ma zwykle tak od dziesięciu do dwudziestu stron, więc na pewno łatwiej się zapoznać takiemu potencjalnemu inwestorowi z dokumentem, który powiedzmy ma właśnie objętościowo od dziesięciu do dwudziestu stron, gdzie te informacje o spółce są takie skondensowane, niż zapoznać się z takim prospektem, który objętościowo liczy już ponad sto stron, często trzysta, czterysta, tak.
Mhm.
Więc na pewno to też do tego zachęcam inwestorów, żeby za każdym razem zapoznali się z tym, z tym dokumentem informacyjnym przed podjęciem decyzji co do, co do wejścia właśnie w konkretną spółkę, która emituje swoje akcje w ramach kampanii crowdfundingowych.
Jako przedsiębiorca, na co powinienem nastawić się, jeżeli chodzi o czas i koszty stworzenia takiej emisji? Powiedzmy, że chcę zebrać ten, te maksimum, te cztery miliony, e, miliona euro, czyli ponad cztery miliony złotych.
Mhm.
E, ile to będzie trwało?
Mhm.
E, Jeżeli mam spółkę z o o czy jednoosobową działalność gospodarczą, którą chcę przekształcić, e, spółkę z o o przekształcić, a z jednoosobowej działalności wnieść ją w pewnym sensie do, do nowej. Ile to będzie trwało, ile trzeba czekać na te wszystkie procedury? Nie mówię marketingowo, bo o tym mówiliśmy w innym odcinku, ale bardziej prawnie.
Mhm. Prawnie, no to tak, jeżeli nie mamy na starcie spółki akcyjnej, musimy tą spółkę przekształcić, czy też przekształcić jednoosobową działalność gospodarczą w spółkę akcyjną albo spółkę z o o, no to musimy liczyć na samo przekształcenie okres tak od dwóch do trzech miesięcy.
Albo spółkę z o o. Mhm. I to jest przed, zanim zaczniemy zbierać pieniądze.
Tak, i potem jak już mamy... Tak, tak, tak.
W tym czasie można robić kampanie marketingowe i tego typu rzeczy.
Tak, można zrobić wstępną prekampanię, natomiast no, żeby w ogóle dojść do tego etapu, gdzie mamy spółkę akcyjną, przy założeniu, że jej nie mamy, no to musimy najpierw przekształcić naszą spółkę z o o.
Dwa, trzy miesiące.
Dwa, trzy miesiące to jest taki okres czasu, który musimy sobie...
Pod warunkiem, że sądy działają w normie i...
No tak, tak.
i, i...
Chociaż ja osobiście mam takie doświadczenia nawet teraz w ramach kowida, że jednak K R S-y tak w większości dają radę i, i raczej tam nie ma dużych opóźnień przy, przy rejestracjach.
Okej.
No w każdym razie te dwa, trzy miesiące to jest taki okres, który musimy sobie zarezerwować na to, żeby spółkę przekształcić w spółkę akcyjną. No i mając już spółkę akcyjną w obrocie, tak naprawdę od tego momentu musimy liczyć około pięciu miesięcy na tak naprawdę przeprowadzenie całej kampanii crowdfundingowej, z czego w okresie tych pięciu miesięcy okres trzech miesięcy to jest ten maksymalny okres, w którym możemy prowadzić samą emisję. Te pozostałe dwa miesiące to jest tak naprawdę okres przygotowawczy, gdzie musimy przygotować niezbędną dokumentację i okres jakby już po zakończeniu emisji, gdzie musimy też dochować wszystkich formalności, łącznie z rejestracją tych emisji nowych akcji w, w K R S-ie. No na starcie musimy ustawić, ustalić te widełki zbiórek, tak, ile maksymalnie chcemy, chcemy zebrać, no i potem przynajmniej w tej emisji.
Mhm. Przynajmniej w tej emisji. Jeżeli będziemy mieli zbyt dużą subskrypcję, to możemy zrobić kolejną emisję, prawda?
Tak, no oczywiście możemy zrobić kolejną emisję, no z zachowaniem tylko tych limitów dotyczących zbiórek, że możemy zebrać maksymalnie, możemy dokonać oferty publicznej na maksymalnie milion euro w okresie dwunastu miesięcy.
Mhm.
I to też taka kwestia, o której w zasadzie warto powiedzieć a propos tego, jak liczymy ten okres dwunastu miesięcy, bo tutaj K N F w tej chwili przynajmniej podchodzi do tego w ten sposób, od zakończenia poprzedniej emisji do rozpoczęcia kolejnej.
Od zakończenia czy od rozpoczęcia?
Tak? To musimy w ten sposób te dwanaście miesięcy liczyć i to też jest...
Okej. Ale jeżeli zbiorę dwa miliony złotych, to znaczy, że w ciągu dwunastu miesięcy mogę, w tym przeciągu dwunastu, mogę zbierać kolejne dwa miliony złotych, ale nie mogę zbierać kolejnych sześciu.
Tak, no w takiej sytuacji oczywiście tak. Tak, nie może zbierać kolejnych sześciu, tak.
Mhm.
No musimy tutaj się trzymać tego, tej kwoty miliona euro w okresie dwunastu miesięcy.
Mhm. Aż ta kwota się nie zmieni w przyszłym roku.
Tak, dokładnie tak, aż nie podskoczy nam do tej kwoty pięciu milionów euro w okresie dwunastu miesięcy. Tylko tak jak wspomniałem, no tu musimy pamiętać o tym, że e, dokonywanie przez platformy, które będą posiadały tak, zezwolenie już udzielone na podstawie nowych przepisów.
Ta większa kwota musi być dokonywana przez platformę. To jako przedsiębiorca, który chce ruszyć, czy też inwestor, gdzie najlepiej szukać takich informacji, gdzie najlepiej y, rozpocząć tą moją podróż z y, crowdfundingiem udziałowym?
Ja bardzo zachęcam, żeby ta przygoda przedsiębiorcy z crowdfundingiem rozpoczęła się tak naprawdę od strony emiteo, od strony naszej platformy, no za pośrednictwem której możecie tak naprawdę uzyskać podstawowe informacje o, o samym crowdfundingu, jak to działa, jak te środki zbierać, żeby też było bezpiecznie pod względem takim formalno-prawnym. No i tak zachęcam tak naprawdę do tego, żeby skontaktować się z nami, jeżeli masz pomysł na to, żeby w taki sposób zbierać finansowanie dla swojej spółki, dla swojego podmiotu, no to zachęcamy gorąco do kontaktu z nami.
Michale, dziękuję Ci ślicznie. Jeżeli myślicie o rozwoju swojej spółki i szukacie finansowania, być może crowdfunding udziałowy jest dla Was. Połącz kropki, ciekawe idee, ciekawi ludzie, ciekawe pomysły, a wy łączcie kropki. Do zobaczenia.